Dzień dobry, witam wszystkich miłośników historii znanych i nieznanych. Jest w Wilnie świątynia, która uchodzi za najbardziej polski kościół, ponieważ w kościele pod wezwaniem Świętego Ducha nabożeństwa odbywają się tylko w języku polskim. To w tym kościele we wrześniu 1993 roku doszło do pamiętnego spotkania papieża Polaka z Polakami z Litwy. Jakie tajemnice kryje historia tej świątyni i co możemy znaleźć w środku? Odpowiedzi na te i inne pytania w dzisiejszym odcinku. Tomasz Bożerocki, zapraszam! Według profesora Juliusza Klossa kościół pod wezwaniem Świętego Ducha w Wilnie podobno został zbudowany w czasach Władysława Jagiełły na początku XV wieku. Była to świątynia drewniana, dlatego już w czasach Kazimierza Jagiellończyka kościół trzeba było odnowić i odnowiono. Natomiast w czasach króla Polski, wielkiego księcia litewskiego Aleksandra Jagiellończyka świątynię nie tylko odnowiono, ale obok kościoła wybudowano murowany klasztor, ponieważ Aleksander na to miejsce sprowadził ojców dominikanów. Jednak po potopie moskiewskim w połowie XVII wieku kościół przebudowano już w stylu barokowym, jednak stale pożary, które często nawiedzały Wilno, były powodem kolejnych prac remontowych. Otóż po wielkim pożarze w 1748 roku kościół przebudowano już w stylu późnobarokowym, czyli w stylu rokoko, a pracami kierował jeden z najbardziej znanych ówczesnych architektów Jan Krzysztof Glaubitz.
I to było trudne wyzwanie dla Glaubica, ponieważ kościół trzeba było wkomponować w istniejące zabudowania miejskie i dlatego, aby podziwiać piękno fasady barokowego kościoła, trzeba to czynić niejako z perspektywy, tylko wówczas możemy zobaczyć fasadę oraz piękną kopulę barokowego kościoła. Cały przepych rokokowej świątyni otwiera się oczom dopiero po wejściu do kościoła. Wnętrze kościoła jest bogato zdobione nie tylko freskami, malowidłami, rzeźbami, ale też stiukami i znajdziemy też tu sporo zloceń. Cała kompozycja składa się z 16 ołtarzy, a osią główną tej kompozycji jest ołtarz główny, na wierzchu którego znajdziemy Boga Ojca, poniżej ukrzyżowanego Jezusa Chrystusa otoczonego aniołami, a poniżej unosi się Duch Święty w postaci gołębicy. Autorstwo wewnętrznego wystroju przypisuje się Franciszkowi Ignacemu Hoferowi. Jednak jednym ze skarbów tej świątyni są organy, które zostały wykonane w drugiej połowie XVIII wieku w Królewcu przez ówczesnego mistrza Adama Horacego Kaspariniego. Także jeszcze ponad 10 lat temu tutaj w kościele mogliśmy znaleźć obraz Jezusa Miłosiernego, który został wykonany w 1934 roku przez Eugeniusza Kazimirowskiego według wskazówek świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Później ten obraz został przeniesiony do Świątyni Miłosierdzia Bożego. Kościół pod wezwaniem Świętego Ducha jest dziełem Jana Krzysztofa Glaubica, który jest uważany za ojca baroku wileńskiego. Czym wyróżniał się barok wileński i jaki wywarł wpływ na rozwój architektury w Wielkim Księstwie Litewskim? O odpowiedzi na te i inne pytania poszukam w rozmowie ze znanym wileńskim historykiem Waldemarem Szalkowskim. Kim był Jan Krzysztof Glaubitz i skąd przybył do Wielkiego Księstwa Litewskiego?
Niemcy powiedzą Niemcem, Polacy mają prawo mówić Polakiem, na pewno był Ślązakiem, bo się urodził w Świdnicy, na Śląsku, czysty język to był język niemiecki u niego, ale kiedy przyjechał do Wilna, tu się dopiero rozwinął jego talent, więc na pewno możemy mówić Wilnianin. No i skoro przybył ze Śląska, był luteraninem, no takich tam akurat bardzo wielu jest. I kiedy był w Wilnie, zamieszkał przy ulicy Świętego Mikołaja, ponieważ akurat tam niedaleko była parafia luterańska. I co ciekawe, przecież jako luteranin jednak najbardziej lubił katolików. On uzdobił cały szereg kościołów, świątyń różnego wyznania, ale jak mówił, najwięcej wodzy fantazji mogę popuścić w kościołach katolickich.
No właśnie, Jest uważany za ojca wileńskiego baroku. Dlaczego i ile w końcu on tych świątyń odnowił i zbudował tutaj w Wilnie?
Mowa jest o około 25 obiektach różnych. To były kamienice, to były kościoły i synagoga nawet odnawiał, i nieraz odnawiał cerkwie unicką czy prawosławną. I oczywiście, powiedzmy tak, rodzimy kościołek luterański on też odnowił wewnątrz. Więc jeżeli chodzi o dzieła Glaubica, przede wszystkim to była dekoracja wnętrz w stylu późnego baroka, dokładnie rokoka, ale również nieraz przerabiał, przebudowywał i podwyższał wieżyczki kościoła. Jedną z cech wileńskiego baroku właśnie są dekoracje wież.
No właśnie, czym ten wileński barok wyróżnia się od baroku z Warszawy czy baroku malopolskiego?
Na przykład kościół Wniebowzięcia Świętej Marii Panny, znaczy mówiąc misjonarzy, jego dzieło, świętej Katarzyny również. I jak zobaczymy, w każdym kondygnacji te wieżyczki są inne. Nie ma tak, żeby się powtarzały te ornamenty, te detale. Poza tym jeszcze w wileńskim baroku w każdej kondygnacji jest inne wycięcie okna. Okna bądź drzwi też są niezwykle fantazyjne. No i co mi bardzo imponuje w polskim baroku wileńskim, takie też nieraz określenie się spotyka, że zwłaszcza w wieżyczkach czy na fasadzie nie ma tej prostej linii. Albo wklęsła, wypukła, albo fala jest tańcząca. Dlatego mam takie określenie, że późny barok, rokoko w Wilnie jest to muzyka, która w locie zastygla.
Jak daleko sięgały wpływy szkoły baroku wileńskiego? Jak daleko na wschód na przykład?
Na Białorusi cały szereg świątyń posiada właśnie te cechy baroku wileńskiego, więc na wschód to aż do Polocka sięgają te wpływy. Na Łotwie nawet się zdarzają, więc ziemię Wielkiego Księstwa Litewskiego.
Czyli przynajmniej już z tego powodu nie wypadałoby mówić o Wilnie jako o kresach, bo na przykład szkoła baroku wileńskiego sięgała o wiele dalej, niżeli za tereny, które są dziś uważane jako kresy, prawda?
Ciekawe spostrzeżenie, bardzo miłe spostrzeżenie. A warto przypomnieć, gdzie na przykład powstaje ogólnie pierwszy barokowy kościół Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Akurat powstaje nie bardziej na zachód, skąd barok idzie, nie w Warszawie, nie w Krakowie, a powstaje w Nieświeżu, w Wielkim Księstwie Litewskim. No oczywiście, to zasługa magnatów Radziwiłłów, ale w Wilnie też byli nie magnaci i nie mecenasi, dlatego w Wilnie ten barok się rozwinął. No i w tym duża zasługa akurat Krzysztofa Glaubica.
A dlaczego w Wilnie zachowało się właśnie najwięcej architektonicznych obiektów z okresu baroku? Czyżby innych stylów architektonicznych mniej budowano?
Tutaj należy nieco inaczej pytanie postawić. A dlaczego właśnie Wilnie budowano właśnie w tym okresie barokowo kościołów? W XVII wieku. Przypomnijmy, połowa XVII wieku, najazd Moskali, Kozaków. Wilno było niezwykle splądrowane, zniszczone, kościoły były palone i kiedy należało odbudować Wilno, to nie tylko chodzi o kościoły, chodzi o kamienice, pałace, to przecież wówczas panowała doba baroka.
A skoro były klasztory, nieraz zamożne, którym udało się jeszcze ocalić część majątku, byli magnaci, Pacowie, Radziwiłłowie, Sapiehowie, to oni byli fundatorami tych pięknych kościołów barokowych. To była ta epoka, kiedy należało odbudować i skoro barok w tym stylu budowano. Późniejsze lata, początek XVIII wieku, znów najazd, tym razem Szwedów, a potem jeszcze Rosjanie przyszli, no więc znów były zniszczenie i to już jest późny barok. I jeszcze jedna przyczyna. W połowie XVII wieku Wilno nawiedziły trzy duże pożary i dlatego ten kościół po pożarze należało odbudować i w tym czasie jest w Wilnie Glaubitz. Dlatego on miał naprawdę dużo zamówień, miał dużo pracy, to co dzisiaj widzimy. I skoro w późniejszych latach takich dużych tragedii nie było, a i może mniej budowało się kościołów, bo Wilno, powiedzmy, wieku XVII, XIX, zwłaszcza XIX wiek, to nie była stolica, to już były peryferia, powiedzmy, rosyjskiego imperium. Tutaj Wilno nie mogło tak się rozwijać, więc mniej budowano kościołów, najwyżej przebudowywano, które istniały. No ale na szczęście barokowa sztuka była potężna, solidna i już nie było tak dużo pożarów, więc nie należało tak dużo przerabiać. I stąd w Wilnie zachowało się dużo pięknych barokowych albo późno barokowych, rokokowych kościołów i innych zabytków.
W zebranych przez Władysława Zagórskiego legendach jest też legenda o kościele Świętego Ducha. Otóż w czasie represji po powstaniu styczniowym klasztory franciszkanów, bernardynów czy dominikanów zamykano i często zamieniano w więzienie. Na przykład klasztor podominikański zamieniono w siedzibę komisji śledczej, która badała podejrzanych o udział w powstaniu czy też powstańców styczniowych. A właśnie pod klasztorem oraz pod kościołem są obszerne podziemie. Jego rozkazem Murawiowa kazano pilnie strzec wejść do tych obszernych podziemi i ustawiono wartownika, którego zmieniano co 4 godziny. I pewnego razu po mieście błyskawicznie rozeszła się wieść, iż w podziemiach tych można zobaczyć upiora. A ponieważ wiadomość przekazywano z ust do ust, więc nie brakowało upiększeń. A w rzeczywistości rzecz miała się tak. Pewnego razu, gdy wartę pełnił młody żołnierz, postanowił on zapalić papierosa czy też skrętkę z machorki, ale nie mógł tego uczynić na wietrze, więc postanowił zejść nieco do podziemia korytarzem. No i właśnie, gdy tak próbował zapalić papierosa, zobaczył nagle niby to postać ludzką, błyszczącą, unoszącą się nad ziemią, zbliżającą się do niego. Przerażony tym widokiem porzucał swój karabin, wszystko porzucał i czym prędzej biegnął do oficera dyżurnego, aby zameldować dla niego o tym, co zobaczył. I przy tym powiedział, że raczej zostanie poddany katuszom, ale za nic nie wróci na wartę do podziemi. Wówczas zapadła decyzja zlikwidować wartę, a wejście do podziemi zamurować. W 1908 roku Władysław Zahorski postanowił osobiście sprawdzić, czy rzeczywiście w podziemiach Kościoła Świętego Ducha można zobaczyć upiorów. Po zejściu do podziemi Zahorski odkrył, że po prostu przez szparę w murze do podziemi trafiało światło dzienne, czy też od latarni, a ponieważ w podziemiach nie brakowało ludzkich szczątków, kości, czaszek, to po prostu fantazja kazała młodemu żołnierzowi zobaczyć upiora. Podziemia kościoła pod wezwaniem Świętego Ducha stało się motywem nie tylko wielu wileńskich legend, ale także poważnym problemem dla świątyni oraz dla osób ją zwiedzających. O tym i nie tylko o tym porozmawiam z księdzem proboszczem Szymonem Wiklo. Czy podziemia, które są pod kościołem, są dostępne dla zwiedzających?
No niestety, podziemia są na razie niedostępne dla zwiedzających. Był taki czas, że w latach 70., 80. było to jeszcze muzeum, jako nazywane też Muzeum Ateizmu. I rzeczywiście tam było bardzo dużo zwiedzających, ale w tej chwili no, problem jest bardzo złożony. Po pierwsze jest tam dużo wilgoci w podziemiach. Znajdują się tam też ciała kilkunastu osób, które no, trzeba w jakiś sposób pochować, zabezpieczyć. Przez szacunek nawet dla zmarłych, no, myślę, że to też jest bardzo, bardzo istotne. Nawet jest niebezpiecznie. Kilka miesięcy temu badania prowadziła pani profesor Monika Stachurska z Warszawy i stwierdziła, że jest tam dosyć niebezpieczny grzyb, który może też no, szkodzić po prostu dla zdrowia. Także problem jest bardzo złożony, a podziemia są wyjątkowe i na pewno budzą też emocje i wiele pytań.
Co możemy w tych podziemiach znaleźć i dlaczego są nazywane Królestwem Zmarłych?
Prawdopodobnie jest tam pochowane ponad 2000 osób.
I podziemia na pewno są dwukondygnacyjne, ale do drugiego piętra nie możemy dojść. Ono jest w tej chwili zasypane.
A skąd wzięły się te ciała w podziemiach?
Przez kilka wieków tam był po prostu cmentarz. Rosa to jest początek XIX wieku, a wcześniej chowano najczęściej przy klasztorach, przy kościołach. Były cmentarze po prostu, gdzie były pochówki nie tylko zakonników, ale też wiele rodów, jak mówią również i żołnierzy, i czasem nawet jakieś epidemie, które nawiedzały miasto. Tutaj również były te pochówki zmarłych.
Kolejnym ważnym zabytkiem tej świątyni są organy z XVIII wieku, które prawie od 3 dekad są wciąż remontowane. Dlaczego ten remont trwa tak długo?
Po pierwsze to jest to, że te organy są wyjątkowe. Powstały dokładnie w 1776 roku, oddane 20 marca, zrobione przez Gaspariniego i jak mówią tutaj już fachowcy, właśnie z epoki są wszystkie części tych organów, czyli wszystkie piszczałki, cały wystrój, wszystko to jest właśnie z XVIII wieku. I tutaj pewnie jest ten cały problem, że one są tak długo, tak długo odnawiane. Zrobiono, jak wiemy, dokładną kopię tych organów, które w Stanach Zjednoczonych, w Rochester jest kopia 1 do 1 i ta kopia służy i po prostu i te organy grają, a niestety nasze jeszcze nie, ale naprawdę widzę, że prace idą bardzo w tej chwili jakby przyspieszyły i mam nadzieję, że może nawet w tym roku już część głosów zagra.
Widziałem, że trwają prace odnawiania niektórych fresków. Co można na ten temat ksiądz powiedzieć?
W kościele Świętego Ducha, właściwie w klasztorze, są piękne freski w krużganku zakonnym i od tego roku ten krużganek odnawiają studenci z Uniwersytetu Wileńskiego. Odnawiają fragment fresku.
I jest to dla nich praca dyplomowa. Oczywiście robią to pod okiem profesorów. No tak sukcesywnie mamy nadzieję, że odnowimy wszystkie freski w tym krużganku, który jest wyjątkowy i naprawdę no, przepiękny.
A dlaczego on jest wyjątkowy?
To jest XVIII wiek i jak mówią, prace są dosyć, dosyć dobre. Dobre prace, te freski wykonane i na ścianach, i na suficie. No jest to unikalne miejsce dla, no myślę, i Wilna, i pewnie nie tylko, i Europy.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był nie tylko interesującą podróżą w czasie, ale przede wszystkim odkrył Państwu tajemnicę historii Wileńskiego Kościoła pod wezwaniem Świętego Ducha. I już zapraszam Państwa na kolejny odcinek programu, a także zachęcam do śledzenia profilu programu w mediach społecznościowych i do dzielenia się tam swoimi historiami. Do spotkania na kolejnych szlakach historii znanych i nieznanych.